Za to, że garnę, tylko sobie zjem. Mm. Będę jechał pięć godzin. Około. Czemu nie z Kasią? No mówiłem już, czemu nie z Kasią, bo Kasia u, u, u swojej rodziny spędza święta. Czemu pranie Pesiek? Jest Warcik w pociągu, jest Warcik w pociągu. Pójdziemy, tylko zjem kanapkę. Zjem kanapkę, pogadam i pójdziemy do Warca. Nie będzie wody. To jest kanapka, yy, jajko i szynka. <clears throat> Ja będę w yy, Myśliborzu, będę jakoś dwudziesta trzecia trzydzieści. Mm, to jest jeden problem, że nie wziąłem ani słuchawek, ani mikrofonu. No. Tak się zastanawiam, jakby, jakby to dobrze położyć. No nie wiem jak. Słuchawki można w Warsie kupić? Mi chodzi bardziej o to, że jak będę streamował z Myśliboża z laptopa, to będzie dźwięk troszkę słaby, nie? Bo muszę to jakoś ogarnąć, ale mama, mama ma jakieś słuchawki pewnie. <clears throat> Do kiedy Myślibórz? Albo wracam jutro wieczorem, albo w poniedziałek wieczorem. Jeszcze zobaczymy. T T S A? No jest coś na T T S-ie. Spróbuj T T S A użyć.
Siema Paweł.
T. L T.
Mega cicho to to jest.
Fajny stream o dziewięć mat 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 mat.
Ej, nie obiecywałem tego streama o dziewiątej, jak coś.
Patryk, pojechałeś nie w tym kierunku, mieliśmy jechać na Białoruś, nie na Niemcy.
Do Białorusi będę jechał rowerem. A to już, to już yy, dalej. W czasie. Żony nie zabrałeś ze sobą? No nie. Już mówiłem. Mm. To nie wiem, jak będzie z internetem tutaj.
A cała trasę stream czy chwilę tylko?
Całą drogę z tym, że chwilę tylko. No generalnie to nie mam co robić, więc możliwe bardzo, że całą trasę. pięć godzin.
Mojo dojo mojo rojo mojo dojo mojo rojo.
pięć godzin w pociągu. Mm. W ogóle dzisiaj. E, e, tak. Zmyłem kanapę w pokoju H M-owskim. Więc to można od, odliczyć od hasy, od, od listy, od listy ten, od listy, co trzeba zrobić w tym mieszkaniu. Kasia mi pomogła złożyć ten odkurzacz palący i i po, yy, odmalowałem Na początku wagonu masz regulator głośności. A, pięć godzin w pociągu.
Mojo mojo rojo.
Mm. W ogóle dzisiaj e, e, tak. Zmyłem kanapę w pokoju H M-owskim, więc to można od, odliczyć od hasy, od, od listy, od listy ten, od listy, co trzeba zrobić w tym mieszkaniu. Kasia mi pomogła złożyć ten odkurzacz palący i I po, yy, odmalowałem ściany też w pokoju hajmowskim. Także ściany już wszystkie są odmalowane. Jeszcze chyba też w gratisie dla yy, właściciela odmaluję balkon, bo też tam się zacieki porobiły. Tak jak już, no, bo to mu zrobię ten balkon po prostu. <clears throat> No i, no i jeszcze e, ten sufit chyba też pomaluję. No dużo farby jeszcze zostało.
Mojo dojo mojo rojo mojo dojo mojo rojo. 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 A oddałeś już odkurzacz?
No. No i odkurzacz oddam we wtorek. Ale się tak jak ten gościu mówił, że dopiero we wtorek mija dwadzieścia cztery godziny jakby.
Już nie jesteś potrzebny w Myśliborzu. Bartek z chłopakiem rano napalili w piecu, więc nie przyjeżdżaj.
Wypożyczyłem go wczoraj, ale dopiero we wtorek mija dwadzieścia cztery godziny, no przez, przez święta.
Będziesz prełem z mamusią? Będziesz malował jajeczka z mamą H M. Czy Ksana siadala ci dupy w jeden dzień he?